Dorwać bestie w RMF FM.
Imię i nazwisko.
Pedro Rodrigues Filho.
Znany jako
Piotruś Zabójca, brazylijski Dexter.
Liczba ofiar.
Między 71 a 100.
Skazany na
400 lat więzienia.
Obecny status.
Od 2018 roku przebywa na wolności. Prowadzi popularny kanał na YouTube.
Dexter Morgan, Punisher. Wszyscy znamy tych serialowo-komiksowych bohaterów, którzy próbują na własną rękę wymierzyć sprawiedliwość tym, którzy przed wymiarem sprawiedliwości umykają. Tych, którzy zwalczają przestępczość za wszelką cenę, przy okazji często mszcząc się za własne życiowe tragedie. Pedro Rodrigues Filho, nazwany przez południowoamerykańskie media Piotrusiem Zabójcą, w zasadzie przez całe życie robił to samo. Jednak w przeciwieństwie do Dextera czy Franka Castle, Pedro istnieje naprawdę. Brazylijski Dexter przyznał się do zabicia ponad 100 osób. I mimo że za swoje zbrodnie otrzymał łączną karę ponad 400 lat więzienia, obecnie możecie spotkać go na wolności. Najprędzej w mediach społecznościowych, gdzie aktywnie prowadzi swoje konta, a także kanał na YouTubie. W swoich filmikach przestrzega przed schodzeniem na złą drogę, choć sam chyba nigdy z niej tak naprawdę nie zszedł. A wstąpił na nią już w wieku 14 lat w rodzinnym Santa Rita do Sapucaí. Pewnego dnia ojciec, szkolny ochroniarz, przyszedł smutny z pracy.
No i widzisz, synu, ten palant urzędas zwolnił mnie z roboty. Niby za to, że kradłem szkolne obiady. Gówno prawda.
Pedro, niewiele myśląc, udał się pod ratusz. Tam zaczaił się na zastępcę burmistrza odpowiedzialnego za wyrzucenie jego ojca z pracy, a gdy ten się pojawił, oddał w jego kierunku śmiertelny strzał z broni palnej. Potem zabił jeszcze innego ochroniarza, również podejrzewanego o kradzieży obiadów. A następnie zbiegł do Mogi das Cruzes. Tam jego głównym zajęciem było zabijanie dealerów narkotyków i plądrowanie narkotykowych melin. W Mogi zdarzył się jeszcze jeden incydent. Pedro Rodrigues Filho zamordował swojego ojca. Ten katował żonę, matkę Pedro, nawet gdy była w ciąży. Pewnego razu skopał ją do nieprzytomności. Prawdopodobnie przez to Pedro Rodrigues Filho urodził się ze zdeformowaną czaszką. Stary Filho nie przestawał znęcać się nad żoną latami, aż w końcu, w szale, zaszlachtował ją maczetą. W ten sposób trafił do miejscowego więzienia. Tam odwiedził go syn.
Cześć, tato. Nie zajmę ci dużo czasu. Chciałem tylko sprawdzić, jak żyjesz. I wiesz co? Już jakoś bardzo długo nie pożyjesz.
Pedro wyjątkowo okrutnie zemścił się na ojcu za śmierć matki. Najpierw zadał mu 22 ciosy nożem, a następnie wyrwał mu serce, odgryzł kawałek i wypluł.
Zawsze byłeś bez serca, to i po śmierci się bez niego obejdziesz.
Nawet po tym brutalnym zabójstwie Pedro Rodrigues Filho wciąż pozostawał nieuchwytny i nadal zajmował się samozwańczym wymierzaniem sprawiedliwości narkotykowym bossom. Podczas jednej ze swoich akcji Filho poznał wdowę po liderze handlarza narkotykami. Kobieta nosiła przydomek Botinia. Pedro zakochał się w niej do szaleństwa i postanowił nieco zmienić swój sposób działania. Zabił trzyosobowy gang dealerów, ale tym razem nie po to, by ukrócić ich interes, lecz po to, by go przejąć.
Zrobiłeś to dla mnie? Och, jaki ty jesteś romantyczny!
Narkotykowy biznes prosperował jednak krótko. Botinie podczas policyjnego nalotu na siedzibę Pedro i jego ludzi zastrzeliła policja. Filho musiał uciekać z miasta. Śmierć ukochanej spowodowała, że już nigdy nie zszedł z krwawej ścieżki. Szukał zemsty przede wszystkim na ludziach zamieszanych w zastrzelenie kobiety. Jedną z takich osób był jego były współpracownik. Wraz z czterema kolegami przestępca udał się na jego wesele. Efekty tej wizyty przypominały słynną scenę krwawych godów z gry o tron.
Powiedziałbym wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, ale mam dla was coś znacznie lepszego.
W rzezi, którą urządził Piotruś Zabójca, zginęło 7 osób, weselników, a 16 zostało ciężko rannych. Wreszcie w maju 1973 roku w wieku 19 lat Pedro Rodrigues Filho trafił za kratki. Nie był to jednak koniec jego przestępstw. Pedro dopiero się rozkręcał i na dobre wkraczał na morderczą ścieżkę. Lepiej było nie siedzieć z nim w jednej celi, a nawet w jednym więzieniu. Do jego najbardziej spektakularnych akcji należało zabójstwo kolegi w policyjnej więźniarce. Pewnego dnia obaj mężczyźni byli przewożeni autem, pod eskortą. Obaj byli skuci kajdankami. Gdy dojechali na miejsce, oczom zaszokowanych policjantów, którzy otworzyli drzwi więźniarki, ukazał się makabryczny widok.
O fuck. Artur, potrzebujemy wsparcia.
Jeden z więźniów, skatowany, nie żył. Drugi, a był to Filho, nadal skuty kajdankami i zadowolony z siebie, siedział na swoim miejscu. Rzecz jasna, że nikogo innego w więźniarce nie było. Pedro przyznał się do zabójstwa. Czym je argumentował?
Nie rozumiecie? Ten koleś był cholernym gwałcicielem. Chyba lepiej, że nie żyje, co?
Pedro Rodrigues Filho, choć wydaje się to niewiarygodne, zabił w sumie kilkudziesięciu towarzyszy więziennej niedoli. Mordował często z nudów, choć swoje czyny zawsze podpierał jakimiś argumentami. Zabił m.in. kolegę z celi.
Wkurzał mnie, bo strasznie chrapał.
Innego kumpla także z pryczy obok.
Jakoś nie podobała mi się jego twarz.
Czy trzech kryminalistów, którzy w desperackim odruchu postanowili go pewnego dnia zaatakować i tym samym ukrócić jego mordercze zapędy.
Przeliczyli się. I dobrze, paru parszywców mniej.
Zarówno ciesząc się wolnością, jak i w więziennym życiu Pedro twierdził, że nigdy nie zabił nikogo, kto na to nie zasłużył. Uważał, że tym, co robi, przyczynia się do zaprowadzenia porządku i zwiększenia bezpieczeństwa w okolicy. Zabijanie traktował jako konieczność, ale przynosiło mu też sporą dawkę adrenaliny i radości. Wytatuował sobie nawet na ramieniu napis „Zabijam dla przyjemności”. Filho był niezwykle interesującym przypadkiem dla psychiatrów, którzy w 1982 roku gruntownie przebadali i przeanalizowali jego osobowość.
Pedro Rodrigues Filho to socjopata, osoba wykazująca cechy paranoiczne. Do działania popycha go tak naprawdę brutalna afirmacja samego siebie.
Pierwotnie Filho został skazany na 126 lat więzienia. Jednak zabicie kilkudziesięciu kolegów z więzienia przyczyniło się do zwiększenia wyroku, aż do 400 lat pozbawienia wolności. Był to absolutny rekord w dziejach Brazylii. Z 400 zrobiło się jednak 34, bowiem tamtejsze prawo zabrania przetrzymywania więźnia dłużej niż 30 lat. Wyjątkowo, z uwagi na morderstwa popełnione za kratami, Pedro odsiedział 4 lata dłużej i wyszedł na wolność w kwietniu 2007 roku. Był to dla niego szok. Lepiej czuł się w rzeczywistości więziennej, którą znał na wylot i którą potrafił kontrolować, czasem za wszelką cenę. W jednym z wywiadów wyznał.
Przeżyłem wtedy wiele upokarzających sytuacji. No kurde, nie umiałem nawet wsiąść do pociągu bez pomocy ludzi.
W końcu jednak Pedro znalazł się na wolności. Przeprowadził się do północno-wschodniej części kraju, do Fortalezy. Tam podjął pracę dozorcy. 14 września 2011 roku został schwytany ponownie i oskarżony o 6 rozbojów. Wyszedł z więzienia w 2018 roku. Od tego czasu utrzymuje, że bardzo się zmienił, a przede wszystkim nawrócił.
Bóg mnie już ukarał. Byłem kiedyś bardzo zły, ale to dlatego, że ludzie byli dla mnie bardzo źli. Teraz już jestem dobry.
Mimo deklarowanej dobroci, Filho zagroził innemu seryjnemu mordercy, Francisco de Assisowi Pereirze, że pomści jego ofiary. 11 zgwałconych i zabitych kobiet. Póki co jednak, za namową kolegi, Pedro skierował się w inną stronę i postanowił rozpocząć karierę w mediach społecznościowych. Prowadzi m.in. swój kanał na YouTubie, w którym udziela życiowych porad młodym ludziom i z dumą prezentuje swoje liczne tatuaże. Jego filmiki mają miliony wyświetleń. A Pedro Rodrigues Filho, brazylijski mściciel, Piotruś zabójca, morderca prawdopodobnie około 100 osób, ma tylko jedno marzenie.
Chciałbym mieszkać na małej farmie w środku lasu. Gdzieś, gdzie sąsiedzi nazywaliby mnie po prostu Pedro i nie kojarzyli z moimi złymi czynami.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w RMF FM.
Byłem kiedyś bardzo zły. Teraz już jestem dobry.